Zobaczcie jedno. Pogoda jest jaka jest. My jedziemy. Jutro z samego rana ruszamy. Patrzcie te góry w tle. Zobaczcie w ogóle, co się będzie działo. Jeszcze nie wiecie, co się będzie działo, ale za niedługo będzie nakierunkowanie na to. Coś, co było dawno wyczekiwane. Jeszcze w sumie nie wiadomo, czy nas jutro tam wpuszczą, ale jedziemy z tą myślą, że wszystko się będzie, że wszystko się odbędzie, o tak. Tu siedzi moja prawa ręka, Piotr, sponsor wszystko we wszystkim. A przed nami droga jeszcze do zrobienia. Ile jeszcze zostało kilometrów?
dziewięćdziesiąt dziewięć.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Chciałem powiedzieć stuwa, a tu patrz, jeden kilometr. Bym się pomylił. Także moi drodzy, jedziemy. Z tyłu Grażyna. Spakowana leży w bagażniku. Co się będzie działo, z wszystkiego będą relacje, wszystko będzie pokręcone, żebyście byli na bieżąco. Mam nadzieję, że mnie tam nie pokręci. <laughs> Że szczęśliwie dojedziemy i szczęśliwie wrócimy. Jak to zresztą na każdej wyprawie mojej wygląda. Do jutra. Właśnie wjechaliśmy do Austrii. To był szyld Herzlich willkommen in Österreich. A tu pierwsze miasteczko. Zaraz zobaczymy, z jakiej strony wjeżdżamy. Przejechaliśmy troszeczkę inaczej, bo mieliśmy lecieć przez Monachium, tam całą lewą stronę, a lecimy przez Salzburg. Salzburg Land. Tu stoją panowie policjanci. Zaraz zobaczymy, gdzie wjeżdżamy. Land Salzburg. Jest Salzburg, jest Salzburg. Także to nie wymyślne historie. Wszystko się kręci, moi drodzy, jutro się wszystko odbędzie. Także będziecie pierwsi, którzy to zobaczą. No dobra.
Tu jest granica.
Jest granica, dokładnie. Pierwsze rondo. Lecimy po swoje, tak bym to powiedział.
Więcej.
Przez dzień by to na pewno lepiej wyglądało, ale tam się coś do góry świeci. Ale to nie jest to. Jutro zobaczycie, co się będzie z innej góry świeciło. <laughs> No nie, mi się bardziej podoba, jak Samsung zawsze robi, ale przez to, że nie mam...
Ja ci pokażę zdjęcia.
Przez to, że nie ma iPhone'a.
Porównamy, zrobimy dwoma telefonami te same zdjęcie, będziesz wiedział Unterschied. Das ist schon heftig. Das ist schon großer Unterschied. Vor allem właśnie ten nowy iPhone.
Oby było coś pogody jutro. Ale piękny zamek. Coś pięknego. Dobra, wjeżdżamy do tunelu.
Na miejsce dojechali. Trzeba czekać na właścicieli, nocleg i z rana ruszamy. Delegacja, góra. Zobaczycie, co się jutro będzie działo. Powiem wam tylko tyle. Prawie cztery jest z przodu, cyfra prawie cztery. No, resztę to się możecie domyśleć sami. Co tu się jutro będzie działo. Tam się już jakieś pagórki zaczynają. Wieczorny spacerek. I tak macie przez życie iść, zobaczcie. Nawet znaki do was śmieją. Zobaczcie. Od razu wyczuł pozytywnych ludzi. Zobaczcie. Całą drogę się do nas śmieje. Już wykąpany, moi drodzy. Choćby, choćby nie wiem, co się działo. Jak jest misja do zrobienia, ja już nie będę spał. Tu już jest akcja, zobaczcie, co jest za oknem. Tam w tą stronę dzisiaj podejrzam. Zobaczymy, czy podjadę. Do góry jest parę metrów śniegu. Momentami cztery metry. Mam tylko pięć godzin, żeby wjechać i zjechać, bo później śnieżyca. Już mi się podoba. Do góry jest minus dziesięć niby. Zobaczymy. Rękawiczki. Strój. Coś przeciwdeszczowego. I tak nic nie daje. Uwierzcie mi, bardziej się pocicie na takim czymś, jak to, co to wam daje, moi drodzy. Ubieram skarpety, smaruję pachy i lecę. Wariactwo? No nie wiem, zobaczcie, tam już się coś dzieje. Jakieś niechciane chmury idą. Ale ja wiem, że przy moim szczęściu będzie dzisiaj to, czego chcę. Czyli totalny hardcore. Już przygotowani, zwarci. Piotr, smacznego. Zobaczcie, co tu się dzieje, moi drodzy. To nie zielsko, to najlepsza herbata, która stymuluje układ środkowy. Pyk szklaneczki, taki secik z rana. Przed wyjazdem.
Ta salzburska woda coś mi na czerwono mnie pomalowała. Pa, jaki pysk czerwony. Maj, o maj. Dobra, lecim. No to co, herzlich willkommen, moi drodzy. Słychać tylko baranie dzwonki. Właśnie muszę zamknąć. Co tu jest w bagażniku? No właśnie, Grażyna. Wszystko, moi drodzy, sponsorowane. Wszystko. Od wyjazdu aż po grób. Jak się nie uda, to myślę, że pogrzeb też będzie sfinansowany. Zobaczcie, jak pięknie. Dzisiaj będzie ciekawie. U samej góry minus jakieś siedem stopni, a o godzinie trzynastej ma być śnieżyca. To nie są żarty, moi drodzy, to się dzieje. Taki był plan. Trzy tygodnie czekałem na to, aż w końcu mnie wpuszczą. No i co? Nie wpuszczają. Musimy zrobić troszeczkę liwizny, dlatego Grażyna jedzie w bagażniku. A tu żeśmy, o, spali. Za chwileczkę wjeżdżamy. Podjeżdżamy pod bramki. Podjeżdżamy pod bramki. Bramki się otwierają, płacimy za wjazd. Grażyna wyskakuje z bagażnika i Waldas na przypale ciśnie. A zobaczycie gdzie. Moi drodzy, to nie są żarty. Jak niezgodnie z prawą, to lewą stroną jadę. Tyle. Takie życie. No będzie się ciekawie robić, a my musimy się przepierdzielić za tamto tam, w T V wjechać i dalej. No i przez bramki, a potem jak niezgodnie z prawą, to lewą stroną jadę. <laughs> Jedziemy. Może coś zobaczycie z napisu, ale będę was raczej trzymał w niepewności aż do samego zjazdu. <laughs> Najpierw tam trzeba wjechać. Zobaczcie to. Jedziemy do tej niedobrej góry. O mein Gott. Patrz, co tam się dzieje. Najlepsze jest to, jak przez te chmury się przebijesz i wyjedziesz nad nie.
To wygląda jakbyś na...
Co to jest ograniczenie, kuźwa, takie?
jakbyś w niebie. No nie wiem, on tak jedzie, ale... Coś pięknego. Oj, będzie się działo. Coraz bliżej. Coraz bliżej święta. <laughs> Śnieg już widać. Tu ostatnia ostoja, gdzie można się jeszcze czegoś ciepłego napić i ogień. Aż do... Zobaczycie gdzie. Maleńka stoi przed nami. Tylko że to nie ta, to ta z tyłu. Ale zobaczycie, co się będzie działo. Bo się będzie dużo działo. Dzisiaj się na pewno dużo wydarzy. Tym bardziej, że jeszcze z konkretnym bólem barku się to będzie działo, także nie ma, że boli. Są rzeczy ważniejsze na świecie jak ból barku. <laughs> Może jeszcze też być ból nogi, <clears throat> którego sobie dzisiaj nie życzę. Alpine Road. Road. Jedziesz na własną odpowiedzialność. No jak polecisz, to cię raczej nic nie zatrzyma. Tutaj jeszcze pół bidy, jak człowiek spadnie. Ale tam na górze jest ciekawiej. Lasy, zaraz się bramki zaczną. Waldas by już tu jechał wcześniej, no ale moi drodzy, no niestety przez bramki mnie nie przepuszczą. Takie są prawa na dzień dzisiejszy.
Same, patrz, same, same.
No, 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 no. Sarenki sobie biegały. Piotrze, wiesz jak to u mnie wygląda, jak robię takie trasy? Non stop są sarny. <laughs> I to jest właśnie piękne, ta natura. Trzeba podjechać do bramek, no i od bramek zaczynam. Normalnie bym zaczął siedem kilometrów wcześniej, także te siedem kilometrów, no niestety, ale nie da się ich zrobić, bo tu z tej strony ogólnie do samego dojazdu są kamerki, a droga jest na dzień dzisiejszy do motocykli, motorów ciężkich, rowerów jest zamknięta, samochodem można wjechać. A dlaczego jest zamknięta? Zobaczcie, jaki ładny strumyczek sobie leci. A dlaczego jest zamknięta? No bo jest dalej zagrożenie lawinowe, do góry jest minus, a do tego minusu jeszcze dochodzą dzisiaj opady śniegu. Wam mogę powiedzieć, tam jedziemy, gdzie widzicie ten mega śnieg, podobno na zboczach jest parę metrów śniegu, także fajnie to będzie wyglądało. Tam Waldasa dzisiaj na samym czubku zobaczycie.
Tu Piotr, prawa ręka delektuje się górską wodą, a ja idę wam przybliżyć, jak to wszystko wygląda z tego miejsca. A wygląda to, moi drodzy, tak. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. I koło czegoś takiego będę za chwilę cały czas przejeżdżał. Aż do samej góry.
Tylko jest, nie ma ani jednego auta.
I to jest, moi drodzy, szczęście to jest mało powiedziane, moi drodzy. Na to piękno tam do góry, do samej góry wjeżdżam. I najlepsze jest to, że jesteśmy praktycznie tu sami. Niby jest wszystko pozamykane.
O, zamknięte.
Zaraz zobaczymy, czy nas wpuszczą. Na razie ludzie tu czekają. Powinni wpuścić. Ja, ja, jest otwarte.
Szóste, czekaj.
Kurde, no mam nadzieję, że...
Offen, offen od szóstej.
Mam nadzieję, że nas wpuszczą. Und dieser Weg bis Hochtor. Jedziemy. Zobaczcie gdzie. Podobno miejscami do trzech czterech metrów śniegu przy drodze, także będzie się działo. Z góry kamerzysta już działa. Jedziemy. Piotr mnie kameruje jego. <laughs> Fajnie, że są tacy ludzie na tym świecie. Fajnie, że akurat mi się taki fajny człowiek w życiu na mojej ścieżce, drodze, drogi życia trafił. Coś pięknego. Jedziemy, moi drodzy, w te same szczyty i nie da. Dzisiaj wszystko się da, tylko trzeba chcieć. Moi drodzy, zorganizowana grupa przestępcza. Jeden jedzie, obserwuje z każdej strony, co się dzieje. Jest zawsze na wyciągnięcie ręki, jakby mi kalorie spadły. Dzisiaj żadnej torby nie mam, dzisiaj jadę typowo tylko na żelach. Zobaczcie, co się dzieje, jestem praktycznie na wysokości śniegu, także za chwileczkę pojedziemy wzdłuż przepięknych tuneli odśnieżonych tras, gdzie ma być podobno nawet dwa do trzech, czasami i czterech metrów, także sam jestem ciekaw. Mam nadzieję, że coś mnie w końcu na tej trasie zdziwi. Schon tausendfünfhundert Meter.
Peter na pulsie, ręka z każdej strony. Pięknie wszystko zorganizowane. Za chwileczkę logo i my lecimy, moi drodzy, ze wszystkim dalej. Nie stoimy w miejscu. Zawsze trzeba wykonać ten pierwszy krok do przodu. To pierwsze pedalnięcie tą korbą i jesteście o krok bliżej do lepszego jutra. tausendsechshundert Meter. Bald bin ich im Schnee diese Richtung fahre. Wow! tausendachthundert Meter. Noch weiter. Über ein Kilometer hoch. Tak jak powiedziałem, moi drodzy, momentami jest i do trzech metrów śniegu na poboczach. To jest wszystko, co stąd jest na bieżąco zbierane. Moi drodzy, czy jest zimno? Nie myślę o tym. Dojechać do celu, spełnić się i gonić następny cel. Taką wybrałem drogę. Chcę się spełniać. Moi drodzy, ja jestem szczęśliwy i to jest najważniejsze. Spełniajcie swoje marzenia, moi drodzy. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Waldas T V P. Moi drodzy, końca nie widać, jak sami widzicie, śniegu co niemiara. Z tamtej strony jadę. Wjeżdżam teraz w ciemną stronę tej góry. Będzie się działo prawie dwa tysiące metrów, jeszcze prawie kilometr do góry. Czy jest dużo śniegu? Tu jest rower. Nawet nie dosięgnę. Tylko w takich tunelach wydrążonych jadę. No pain, no gain, moi drodzy. Bez ciężkiej pracy nie ma kołaczy. A kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Nigdy bym się już nie poddał. Zobaczcie to. Tam jest skarpa. Tam są setki metrów. Tam są serpentyny. Zobaczcie, ile jest śniegu. Nic nie widać już dosłownie. Zostały mi trzy kilometry do końca. Nie poddam się, choćby nie wiadomo co. Kij z tym, że pizga, że jestem cały przepocony. Ja w tym stroju przepoconym zjadę z tej góry przy tej temperaturze, co tu jest, przy tym śniegu, co leci, przy tym braku zabezpieczenia na sam dół. Dlaczego? Bo ja tak chcę, bo ja tak powiedziałem. I dzisiaj mój cel, moje marzenie zostanie spełnione. Tyle. Waldek T V P. Nie poddawajcie się, moi drodzy. Walczcie do samego końca.
Reststraße ist solche. Bin gleich der höchste Punkt in Europa. Hier geht nicht mehr. Edelweißspitze. Habe ich mein Ziel erreicht. Europa, Höhenmeter. Für mich ist schon zu. <laughs> Dann weltweit mach mal. Teraz ten barek czuć. Ah. Ten barek dopiero teraz zaczął boleć. Egal, kij z tym barkiem, kij ze wszystkim. Ważne, że cel zdobyty, najwyższy punkt klepnięty, zjechany. Dziękuję, do widzenia. Moi drodzy, żyjcie tak, żeby przejść przez każdą górę i żeby nigdy się nie poddawać. Mount Everest osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem, cztery tysiące osiemset dziesięć, cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dwa, sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa, pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć, sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery. Eh, to to taki pagórek, tam to bym na damce wjechał. dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem. Kogo chciałem pozdrowić? Kamil. Mont Blanc cztery tysiące osiemset dziesięć, Europa. Pozdrawiam serdecznie. Czapki z głów. Chylę się nisko. Może nie jak w Monako, ale fajnie. Krzysiek, pozdrawiam. Zobaczcie, jakie wielkoludy.
Kuźwa, tak grzeje, najlepiej bym do tego bajora wskoczył. No co, chłopaki potrenowane, troszeczkę żeśmy pomachali. Po takiej większej przerwie, dwa treningi pod rząd. Wczoraj taki lekki na gumach, tam była bardziej sesja dla Daniela, a dzisiaj musiałem mu pokazać, że już coś tam urosło. Wiecie, co jest najgorsze, jak się cały czas leci w tym kierunku zrobienia lepszej sylwetki, to po, po jakimś czasie człowiek przestaje widzieć się i myśli, że nic się nie dzieje i dalej jest to samo. I taki fajny efekt przełamania, to jest taka fajna sesyjka. Później patrzy na zdjęcie i mówi, kurde, przecież to nie ja. A widzisz? Tam koniec, jeszcze pani fajnie kawkę zrobiła. Stefek się pyta, czy mogę samochodem jechać do domu, bo on już jest słaby, musi spać. Kurde, nie wiem, czy się zgodzę. Muszę mu powiedzieć, nie, muszę to przemyśleć. Nie, ale tak bez kitu, moi drodzy. Ja już samochody, ja już samochody dawno utopiłem. Gdzieś tam, one już mi są do niczego niepotrzebne, moi drodzy. Dobra kobza, dobre górki, pagórki, fajne tereny, fajne proste, fajne podjazdy, fajne zjazdy. I człowiek czuje, że żyje swoją siłą dotrzeć do wymarzonego miejsca, które wam się gdzieś tam kiedyś wyśniło. Za niedługo tam jestem. Nie chcę, żebyście myśleli, że zwariowałem, moi drodzy. Czy gdzieś wam tam coś gadam, żebyście czegoś nie robili. Jem tego batonika, bo po prostu jestem głodny. Jestem strasznie głodny. Tu nie ma nic innego. Moi drodzy, od proteinowych rzeczy i suplementów diety wolę normalne jedzenie. Od treningu na takich wypasionych, przepięknych siłowniach, gdzie przyjeżdżają zakompleksieni ludzie. No moi drodzy, to jest przykre. Wolę naturę. Wolę porobić pompki na schodach. Wolę porzucać oponami. Poćwiczyć jakimś kamieniem, jakimś badylem, jakimś belkiem. Poczuć w rękach naturę. W powietrzu naturę. Zamiast samochodu wolę rower, moi drodzy. Porzuciłem kompleksy. W dupie mam rarytas, cieszę się <laughs> życiem. Przepraszam, że tak mówię o tym, ale moi drodzy, to jest to. To zawsze było i zawsze miło z tym będzie. Waldas, dlaczego tak daleko jeździsz autobusem? Moi drodzy, bo jest taniej, dla mnie wygodniej. dziesięć, prawie jedenaście godzin w trasie, które mogę zainwestować w naukę, w rozwój osobisty. Samolot. Więcej trwa odprawa jak lot w tamtą stronę. Po co tam się szybko znaleźć? Jak ja już tam jestem, ja nie mam czasu na jakieś zdobywanie wiedzy. Wiedzę zdobywam w trasie. Przyjemne z pożytecznym, moi drodzy. Logicznie myśląc, dojdziecie bardzo daleko.
Śpieszą się tylko ci ludzie, którzy nie mają czasu, którzy robią jakieś biznesy i muszą gdzieś wszędzie szybko być. Ja nie jestem żadnym biznesmenem i nigdy nie będę. Nigdy nie będę. Zarobię inaczej w tym życiu. A bogactwo osiągam cały czas mentalne, czyli to, co dzisiaj zwycięża w tych czasach. Tak a propos, podziękowaliście za ten piękny dzień. Moi drodzy, zróbcie to. Tylko o to was proszę. Nie musicie tam robić nic wbrew sobie. Broń Boże, żebyście robili cokolwiek wbrew sobie. Ostatnia reklama. Stefek mi tu załatwia tak zwane Aufnahme, czyli będę kręcił dlatego w studia z dronu i fajne takie foteczki, które ich delikatnie gdzieś tam wypromują, podpromują, delikatnie im plecy zbudują nowe, dopiero co to powstało. Trzeba to troszeczkę zareklamować, wrzucić to w social media. Lubię takie rzeczy robić, specjalizuję się w tym ostatnie czasy, także to już było wcześniej, ale teraz mogę powiedzieć, że już coś tam potrafię zdziałać. Moi drodzy, kreatywność chęci i krok do przodu. Jeszcze raz powtórzę, nie gadaj im o swoich planach, bo to wykorzystają. Moi drodzy, dzielcie się wiedzą, dzielcie się przeżyciami, dzielcie się każdą lekcją, którą wyciągacie z życia, każdą porażką, którą gdzieś tam przeżyliście i nie chcielibyście, żeby wasz tam znajomy, ktoś z rodziny przez coś takiego przechodził. Możecie delikatnie gdzieś tam napomknąć. Wiadomo, że każdy powinien wszystko sam przeżyć, bo tylko przeżycia uczą tych ludzi. Ale są rzeczy takie, których nie warto robić, popełniać cały czas tych samych błędów. Dlatego dobre słowo czasami może zdziałać wiele. Wie, wiele, wiele. Ja już się troszeczkę wykończony. Już taki podwieczór się szykuje. Serwus. Podwieczór się szykuje. Musimy troszeczkę, halo, musimy troszeczkę już odpocząć, zejść z gazu. Za tyle się dzisiaj już działo. I podziękujcie za ten piękny dzień dzisiaj. Jak się skończy. A nawet teraz. Bo tylko to, że dziękuję za wszystko, co na dzień dzisiejszy mam, co się dzieje, co się już wydarzyło i co się będzie działo. Dzieje się jak się dzieje, moi drodzy. Dziękujcie za wszystko. Pozdro.